No dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, kochani, witamy na vlogu.
Witamy.
O, dzień dobry panu.
Dzień dobry panience.
<laughs>
Do panienką. Kobitką.
Panienką OM.
Kobitką. Tak.
Tak, dzisiaj robimy naleśniki z mamusią. Znaczy ja nie robię, mamusia robi.
Tak, musimy masełko najpierw
Wrzucić, tak.
tak rozpuścić.
Bardzo fajne są, kochani, naleśniki, nawet na diecie.
Moment.
Dlatego, że możecie sobie dodać na przykład serka waniliowego, owoce jakie lubicie.
O, jest 30 gram.
Ja bardzo często podczas diety jem. 30 gram, tak?
Tak, tak. Masełka 60 temperatura i 3.
Temperatura.
Kolega z Koliszu przyszedł do mnie.
<laughs>
I dobrze. I teraz 3 minuty. O, rozpuścić, tak.
I musi się rozpuszczać, tak?
I nic więcej tłuszczu się już nie dodaje.
Jasne. Mhm.
Ładnie się smażą naleśniki dzięki temu, że masełko jest w środku.
Aha, dobrze.
Dobrze.
Czego pani tak szuka, proszę panią?
No, muszę sobie przygotować wodę, szklankę wody, mleko, mąkę, <laughs> mąkę.
Tak? No. Tak. Mliko. Mąkę. <laughs>
O,
Kochani, wyobraźcie sobie, że mnie mama dzisiaj przypomniała, że jest czwartek.
o, już się.
Ewa, czy ty masz czasami zajęcia? Nie. Nie, dzisiaj to nie. Ale jest czwartek, a ja, o Jezu. <laughs> Mylą się dni.
No,
Mylą się. Dzisiaj rano na spacer nie poszłam, bo kochani, taka zmęczona wczoraj wróciłam, że dopiero wieczorem pójdę na spacer.
tak, dobrze. Naszykowałam sobie, bo tak to co?
No.
Później będę biegać.
Tak. <laughs> Zrobiło się?
A jeszcze tutaj muszę zgarnąć.
Co tam zgarnąć?
A bo masełko nie rozpuściło się, zostało na ściankach. Chwilę poczekam.
Mhm.
A to zaraz się rozpuści. O, bo tak to będą takie grudki.
Aha.
A ja wolę, jak niech nie ma.
<laughs>
O, zaraz tu się... O, dobrze. Chochelką.
Chochelką.
I teraz tak. Dobrze. Jeszcze chwilkę. 250 gram mąki.
Mąki.
Tak.
<laughs> Tak jest. No i super, kochani. Ja na przykład jak czasami nie mogę zjeść obiadu w domu, to sobie później biorę ze sobą obiad.
A muszę, o, troszeczkę za dużo.
I naleśniki są ekstra, nie?
What? Nie sądzę.
Tam. Ty, wszystko sobie wyliczę, biorę w pudełeczko.
Dobrze. Jajeczko od naszych kurek.
Wow, ale jajko mega.
Jajeczko naszych kurek.
Czaderskie. <laughs> Ile się taka kura musiała namęczyć, nie?
Tak.
I teraz 250 gram wody.
Mhm.
To jest szklanka.
No, prawie.
Tak, i mleka też 250.
Ile?
Tyle.
Cukru, tak?
Tak, no troszeczkę.
Troszeczkę.
O, na smak.
Na smak?
Chyba wszystko. Wszystko. I ognia dajemy.
<laughs> Będzie się działo.
Będzie się działo. Nastawiamy. Słuchajcie, 20 sekund tylko. Słuchajcie, 20 sekund mija szybko. Dobry sprzęt. Znaczy, ja go bardzo lubię. O, i ciasto.
W każdej maszynie idzie zrobić, nie?
Tak. Zobaczcie, taka gęsta śmietana. Takie jest ciasto.
Mhm.
O.
Elegancko.
I do mycia od razu. Hop.
Się umyje.
A to musi tak z 10 minut odstać.
Aha, po co?
No, żeby ciasto się tak lepiej. O, taka jest gęsta śmietana.
Super.
Dobrze.
Ja cię zaraz zrobię.
Tato, musisz posprzątać ten bałagan w pokoju, który masz.
<laughs> A od czego ciebie mam?
Ja nie jestem od sprzątania, kochaniutki.
Ale jesteś od pomagania.
Zakładaj aparaty, żebyś słyszał, co lekarz do ciebie mówi. No. Co, nie możesz trafić?
Mogę.
<laughs> To co tak grzebiesz w tym uchu? Co?
Z niepoważnymi ludźmi nie rozmawiam.
<gasps> Słyszałaś, mamo, co mi powiedział tata? Ty się dosłużysz, tato, ale dzisiaj to już w ogóle.
Dobra, to ja już.
Gotowa? Tato, szybciej, bo będziesz busem jechał.
Czym?
Busem.
Busem, Matko Bosko.
A Matko Bosko. Mama już jedzie. Już wyjeżdża, szybciej.
Tak jest.
No ładnie założone.
Tu z tej strony.
No widzę ładnie. Ty to do lekarza idziesz czy na podryw? Co? Jeszcze musisz się przeczesać, tato. Przeczesać się musisz.
Ładnie?
Nie, z grzebieniem albo nie wiem, szczotką.
No to jest grzebienie.
Co, mamuś? Ja nie mam za dużo czasu. Pomagam twojemu mężowi.
Ubieraj się, bo nie pojedziesz z nami.
Muszę się umyć.
No to kiedy chcesz jechać?
Ale ja nie jadę z wami.
Nie?
No po co?
A czym pojedziesz?
Ale to wy szybko załatwicie sprawę przecież.
A skąd szybko?
Ale to masz tylko badanie. Dzisiaj nie idziesz do lekarza z badaniem, tato.
Ach, Matko Boska.
Do lekarza idziesz za tydzień. No.
Jaka ty jesteś,
Jaka?
no taka, jaka jesteś.
No powiedz jaka. No i ja właśnie, kochani, sobie teraz szykuję obiadek, który wezmę ze sobą, dlatego że nie zdążę zjeść. Także mam truskaweczki, mam naleśniczki piękne przez mamusię zrobioną, bananka, winogron i to sobie właśnie włożę do tego naleśnika. I jeszcze sobie wyjmę serek waniliowy. To jest w ogóle, kochani, mój ulubiony serek waniliowy. On mi się właśnie bardzo z dzieciństwem kojarzy. No i ja takich naleśniczków zjem sobie dwa, więc stąd sobie biorę dwa placuszki i sobie je muszę zważyć. Oj, coś mi się tutaj, muszę drugą ręką. Ok, już sobie uruchomiłam Thermomix. Tu sobie muszę starować wagę. Kładę sobie dwa te placki, tak się muszę je tak zwinąć. Tutaj właśnie do zważenia i pokazuje mi, że mają 100 gram. No i 100 gram sobie zapisuję placek naleśnikowy. I znowu sobie, kochani, taruję. Tam wyszło 164 kalorie. Kładę sobie miseczkę. I teraz muszę sobie jeszcze tego serka zważyć do naleśniczków. Tylko momencik, bo nie wzięłam łyżeczki. Tu jest, ok. No. Aha, to się zważyła miseczka. Jeszcze raz starować. Bierzemy serek i ważymy. To już po prostu wedle uznania, kochani. Ile kto po prostu woli. Jak chcecie bardziej poczuć, to polecam. Oj, lewą ręką mi ciężko. O, ja myślę, że tyle sobie nałożę. No to wyszło, kochani, 25 gram. I to też wpisuję do aplikacji. Serek waniliowy Miechów, 25 gram. Dobra, biorę teraz ten serek. Muszę sobie rozsmarować. Jeszcze sobie, kochani, dołożyłam. Wyszło 50 gram, bo było trochę za mało. I teraz sobie muszę rozsmarować na te moje naleśniczki. Naprawdę, jak ktoś chce sobie do pracy zrobić takie jedzonko, to też Wam bardzo polecam. To jest naprawdę smaczne. Owoce możecie sobie dodawać jakie chcecie. Możecie sobie dodać masła orzechowego. Możecie sobie dodać nawet trochę nutelli, też się nic nie stanie. Jak to woli. Ważne, żeby to wszystko sobie, kochani, wpisać. I przede wszystkim jeść to, co się lubi, bo po co się na siłę męczyć. No, myślę, że tyle. O nie, no wszystko już tutaj dam. Jak już policzone, <laughs> to trzeba wszystko dać. O, żeby czuć po prostu ten serek.
Wagę, kochani, starowałam. Teraz sobie dodam 4 truskawki, więc też muszę je zważyć. O. Oj, wpadła mi jedna, ale to nic, to i tak się zważy. To wychodzi 120 gram i wpisuję truskawki 120 gram. I każdy produkt po prostu sobie tak wpisujecie. Mówię dlatego, że po prostu nie każdy wie, a po prostu mogę komuś pomóc. Starowałam wagę, teraz sobie kładę kawałeczek bananka, dlatego że całego nie zjem. Będzie go za dużo. 30 gram, o 25 gram i znowu wpisujemy 25 gram banana. I ja jeszcze dodaję na koniec winogron, bo na takie po prostu owoce mam ochotę. No i kochani, jest trochę z tym zabawy, ale jak osoby się niektóre odchudzają, to po prostu tego wszystkiego trzeba pilnować, trzeba sobie wszystko ważyć, więc ja to pokazuję osobom, o wpadło mi, <laughs> osobom, które się odchudzają, jak to wygląda dokładniej. I tutaj też mamy 45 gram, również to wpisujemy i teraz ja sobie pokroję te wszystkie owoce i wrzucę do tego mojego naleśnika. Kochani, naleśniki prezentują się tak. Mamy bananka, winogron, truskawki i serek waniliowy, tak jak Wam pokazywałam. I to, kochani, ma wszystko łącznie razem 315 kalorii, więc ja uważam, że to jest naprawdę niedużo. Zdrowy obiadek. Jeszcze ja sobie zjem zupkę botwinkową i naprawdę można się najeść. Ja sobie teraz pozwijam te naleśniki i możecie sobie dodawać jakie chcecie owoce do środka, co chcecie po prostu, tylko trzeba to po prostu sobie wliczać. Naleśniczki zwinięte, ja sobie je teraz zapakuję i kochani, też Wam polecam kroić bardzo cienko te owoce, żeby Wam <laughs> właśnie nic nie powypadało, więc ja się też tak starałam. No ale zobaczcie, jakie grubiutkie naleśniki, naprawdę super i są smaczne i bardzo Wam polecam. Kochani, mamusia jeszcze zrobiła taką pyszną zupkę botwinkową z naszych buraczków z ogródka, o który bardzo dba. No i tutaj wyszło 340 gram. Najpierw postawiłam talerz pusty, później jeszcze raz starowałam wagę i dopiero, kochani, zupę. O, teraz pokazuję 350. <laughs> Trzeba po prostu już zdejmować, bo później ta waga szaleje. Czyli ja zapisuję po prostu 350 i będę zajadała. Jeśli jecie obiadek, to życzę Wam, kochani, smacznego. Tobie urósł brzuchol. Powiedział mi, że...
O, patrzcie, jak się kłócą. Patrzcie, patrzcie.
<laughs> Tato powiedział, że mi brzuch urósł, a ja się najadłam.
Oj.
Kochani, zapomniałam Wam pokazać tych spodenek. Tak na mnie wyglądają. Te jeansowe, o.
O, elegancio.
I 38, kochani.
Elegancio.
No, bardzo wygodne.
No.
Właśnie teraz jadę do pani podolog z nogami.
No, tak.
I tu, patrz, mamo, dziurę mam. Może zmienić te skarpetki, nie?
Nie, ja wiem, czy dziura, to się przetarły.
Nie? A, przetarło mi się po prostu.
No, jej.
Także, no, <laughs> bardzo wygodne.
Tak wyglądają.
Tak.
Może trochę z bliska.
Kupiłam je w Reserve.
O tak.
Koszt, kochani, pytacie czasami to 89,99, więc nie 90, tylko 89,99. Bardzo wygodne. Po obiedzie teraz to trzeba Bo suwak będzie pff. <laughs> Dobra, jadę.
Dobra, zbieraj się.
Kochani, ja już jadę do Końskich, ponieważ mam wizytę u pani podolog. Nie będę się patrzyła w telefon, bo sami rozumiecie, niebezpiecznie. Mam na statywie telefon. Coś mi się stało po prostu, kochani, w stopę. Domyślam się, że po prostu przez dużą ilość spacerów, bo ja bardzo dużo chodzę na spacery. No i zrobił mi się taki dziwny bąbel i po prostu też mi się jakiś taki odcisk zrobił i to jest dla mnie po prostu bolesne. I umówiłam się po prostu do pani, bo tak czekałam, czekałam, myślałam, że mi się to zagoi i tam stosowałam różne preparaty. Nawet mama właśnie była u pani doktor i przy okazji zapytała o tą moją nogę. No i jakieś tam preparaty dostałam, ale no nie pomogło mi to. No i zrobił mi się też delikatnie czarny paznokieć, więc to już mnie w ogóle przeraziło, bo nie dość, że to wygląda nieestetycznie i tak wiecie, obrzydliwie <laughs> dla mnie, no to po prostu, kochani, no boję się, żeby mi się tam nic po prostu nie stało. Myślę, że dlatego, że ja bardzo dużo chodzę w krytych butach. I pani podolog sobie po prostu zobaczy, przy okazji zrobię sobie paznokcie, będę mieć ładne nogi. No i zobaczymy, co mi pani powie ciekawego. Także dzisiaj jest zabiegany dzień, bo właśnie do pani podolog jadę. Jeszcze myślałam, że dzisiaj jest, kochani, piątek. I mama mi przypomniała, że Ewa, ty masz dzisiaj przecież zajęcia. A ja mówię, ojej, no tak. Więc bardzo bym chciała po tej wizycie u pani podolog pójść jeszcze na siłownię. Później myślę, że się bardzo nie upocę na <laughs> zajęcia. A jak wrócę, to jeszcze zmontuję dla Was tego vloga, którego teraz tu nagrywam. I kochani, chciałabym jeszcze pójść na spacer. Także mówię, dzisiaj jest zabiegany dzień, ale ja takie dni lubię, jest słoneczko, wczoraj był taki ponury. Także troszkę się stresuję, bo wiecie, pani będzie mi pewnie tam dłubać, a to jest takie bolesne. Sama nie chciałam tam nic z tym robić, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Więc dam Wam znać po wizycie, jak było. <laughs> Czekam i tak, rób co tylko zechcesz. Lubię się powtarzać, ale jesteś tu wyjątkiem. Kochani, jestem mokra, dlatego że wyszłam od pani podolog i przyjechałam na siłownię. I właśnie teraz wyszłam z siłowni. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Stoję jeszcze na parkingu. I co mi powiedziała pani? Że na pewno mam odciśniętą po prostu stopę, bo bardzo dużo chodzę. Dziś mi się robią też siniaki na paznokciach, poprzez to, że mam złe buty, więc pani mi wszystko tam oczyściła. Dostałam w ogóle takie... Byłam w ogóle w Koneckim Centrum Zdrowej Stopy w Końskich i naprawdę No, polecam. <laughs> To nie jest żadna współpraca, ale było w porządku. I dostałam też na smarowanie po prostu stóp pięt takie coś, nie wiem co to jest dokładniej, jakiś preparat. I dostałam również, kochani, na tą moją ranę, która mi się zrobiła. Co to jest? Do gojenia wszelkich skaleczeń, otarć, pęknięć. Coś takiego mam po prostu. Maść do miejscowego leczenia ran. O, również coś takiego dostałam. I dostałam jeszcze do tego gaziki, żeby sobie po prostu to, wiecie, stosować. I także, Jezu, jestem tak zgrzana, jestem tak mokra i zmęczona po treningu. Mam za miesiąc do pani przyjść, ma zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Ja mam też coś takiego, że po prostu ta noga mi nie idzie do środka tak, tylko mi idzie tak. I też mam chyba jakiegoś tam krwiaka czy coś, ale to mamy, wiecie, na razie nie chcę za dużo mówić, bo zobaczymy, jak to tam wszystko będzie z tą stopą. Wiadomo, że no chcę, żeby to ładnie ta stopa wyglądała, a ja mam też po prostu no właśnie problem z tymi odciskami, poprzez to, że mój drugi palec jest dłuższy od tego, kochani, pierwszego i to powoduje to, że ja chodzę właśnie na tym paznokciu jakoś tak, wiecie, uciskam. No ale wszystko jest zrobione, zobaczymy za miesiąc, ale dziękuję, że tam, jak powiedziałam na Instagramie o tym, to się martwiliście, bo ja powiedziałam, że się boję tej wizyty, że mnie będzie bolało, ale aż tak źle nie było, było w porządku. Także jadę teraz do domku, bo wiem, że przyszła, wiecie co, paczka dla Poterka, także pokażę Wam w domku. Jadę. No czym się pochwalisz? <laughs> Niczym. <laughs> Nie wydzieraj mi się tu w pościel. Pokaż, co pani ci kupiła. Zobaczcie, kochani, Poterek ma nową obruszkę. Zamówiliśmy już, otworzyliśmy. Podoba ci się? No, bardzo się cieszę. I do tego ma też taką słodką zawieszkę. O, jedną z numerem telefonu. Pamiętaj, Potter, żeby nie wszystkim dawać mój numer telefonu. Dobrze? I drugą ma taką. Mega słodka, komplecik jest. I do tego jeszcze zamówiliśmy na kleszcze takie haczyki, żeby wyjmować. I co? I nie zamówiliśmy jednej rzeczy, nam nie przyszła. Jaka nam nie przyszła rzecz, Poterek? Na łapki nam nie przyszła. Także nie wiem, czy po prostu przyjdzie jeszcze, czy nie. Myślę, że przyjdzie, nie? Już jesteś wolny, chłopaku. <laughs> Także, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. To był taki, wiecie, domowy, luźny vlog. Bardzo się cieszymy, że jest taki super odbiór pod nagraniami, tak? Bardzo Wam dziękujemy, kochani, i bardzo prosimy o komentarze, bo uwielbiamy je czytać, uwielbiamy Wam odpisywać, rozmawiać z Wami. I prosimy o subskrypcję, i prosimy o lajki, i do następnego vloga, który będzie kiedy? W środę. W środę o godzinie 12. Pa, kochani. <laughs>